Cześć, dzień dobry. Jak widzicie, w konstrukcji coś tam się już dalej dzieje. Może nie ma tutaj spektakularnych jeszcze postępów, ale jest kolejne woleoczko. Jest dokończony dach pokoju, który, który tutaj jest od strony ganku. Kilka osób pytało mnie, jak kosztowo wygląda nasz projekt. Planuję o tym też nagrać osobny film. Na razie chciałbym się skupić na konstrukcji. Sytuacja z konstrukcją wyglądała tak, że osobno był projekt zrobiony do zgłoszenia na budowę konstrukcji i szukaliśmy wykonawcy konstrukcji wśród różnych firm, które się w tym specjalizują. Większość niestety ten projekt uważała za nieuzasadniony ekonomicznie i proponowała rozwiązania zamienne. Tutaj koszty rozwiązań zamiennych wahały się między sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt tysięcy, co uważam, że jak na tą część domu było bardzo drogo. Zgodziliśmy się w związku z tym właśnie na, na zmianę troszeczkę projektu, co już widzę, że ma kilka negatywnych skutków. Jednak oszczędność finansowa, tutaj oszczędność pieniędzy zdecydowała dość, no była tym czynnikiem decydującym, bo, bo za tą konstrukcję płacimy gdzieś koło osiemdziesięciu tysięcy, to, to jest różnica dwukrotna przeszło między tym, co, co było w założeniu pierwotnym, a tym, co jest teraz, tym, co zaproponował nam konstruktor. Jakie, na czym zostało to oszczędzone? Przede wszystkim zostało dołożone w niektórych miejscach ścianki, których nie planowaliśmy, aby po prostu rozłożyć ciężar. To mogę Wam wejść do środka i pokazać, o co mniej więcej gra się toczy. Tutaj wejdziemy sobie przez ganek, wejście główne. I tak, tutaj jest ścianka, której miało nie być. Miała być tylko, e, tylko przy schodach taki ukośny fragment, który by powiększał nam troszeczkę ten pokoik. Więc pokój gościnny nam troszeczkę się zmniejszył, a powstała nieplanowana garderoba pod schodami. I, i to jest jedna z takich zmian konstrukcyjnych, dość znaczących. Hmm, tutaj niestety może stąd nie będzie widać, ale wyjdę sobie od strony salonu.
Tam będą schody i to jest ta ścianka, która miała być tylko skośnie, tak. Miało być jej, o tak, tylko tyle. Czyli ta strona miała być, tej strony miało nie być. To jest ta jedna oszczędność. Druga oszczędność to jest właśnie ten słupek. Też go pierwotnie miało nie być. Kolejne oszczędności to już są na górze. A, jeszcze kolejne. Tutaj te drzwi też miały być dwadzieścia centymetrów wyższe. I, i wszystkie okna miały być dwadzieścia centymetrów wyższe. Jakoś inaczej się rozkładają siły, stąd, stąd te obniżenie. Nie jestem specjalistą, tutaj odsyłam do, do specjalistów, do konstruktorów. Myśmy się zdecydowali na firmę z Kocierzewa Handwerk Karpulen. Mam nadzieję, że takie lokowanie mogę im zrobić. Te okno też zostało zwężone, nie tylko obniżone, ale i zwężone o pół metra, co jest już dość sporo. Ale mam nadzieję, że i tak widok z salonu będzie fajny, co zresztą widzicie teraz, jak nam się mieni słońce blisko zachodu, jest godzina dwudziesta, to do zachodu jeszcze trochę. Wiosną i jesienią no to w ogóle jest pięknie, bo, bo tu mamy zachód, więc te kolory są przepiękne tam pod lasem. Kolejne oszczędności, które tutaj były założone. Niech ja pomyślę. To jest już na górze. Może to zrobię jakieś cięcie, przeskoczę na górę, bo, bo nie mam tutaj schodów jeszcze ani żadnych, e, żadnego rusztowania. E, dalej, jeśli chodzi o koszty. Płyty dokładnie nie pamiętam kosztów płyty, więc mogę o tym zrobić osobny, osobny film. E, wiem, że oferta też była stosunkowo rozsądna cenowo. E, my mamy tutaj dużo stóp fundamentowych w koło, bo mamy e, taras, tu są cztery stopy fundamentowe. Tutaj mamy taki okap e, zrobiony od południa, żeby w lato nam nie przegrzewało e, salonu, a w zimę, żeby jednak od słońca się dom nagrzewał, dlatego też takie duże mamy przestrzenie okien od południa. To jest do, do pasywki, do ogrzewania. Więc tutaj dochodzi kolejnych stóp dwa, cztery, pięć. Tu już mamy dziewięć. Jeszcze się przejdę tutaj. Tutaj są kolejne cztery od wiaty garażowej. To już mamy stóp trzynaście.
Nie od strony ganku. Stóp jest cztery, miało być osiem, bo to miała być każda osobno, ale tutaj też optymalizacja i jest osiem. Standardowo cena stopy fundamentowej, która była przez konstruktora założona do płyty fundamentowej, to było chyba tysiąc złotych za sztukę. E, <laughs> także, no, także możecie sobie policzyć szybko, jakie to by były koszty. E, przy, e, ile tych stóp naliczyłem? pięć plus osiem to jest trzynaście i tutaj cztery, siedemnaście, tak? To siedemnaście tysięcy na stopy nam krzyknęła jedna, druga firma. Tutaj zostało to zrobione znacznie taniej i, i całość płyty wyszła nam, no nie powiem dokładnie, ale w granicach czterdziestu tysięcy. To jest płyta o, o podstawie sto metrów kwadratowych, dwadzieścia centymetrów izolacji X P S i, i właśnie stopy fundamentowe, które też są izolowane. Dobra, ja wskoczę na górze, pokażę Wam te kolejne oszczędności. Także, także krótkie cięcie. Ok, jesteśmy na górze. Kolejne cięcie budżetowe to jest ten słupek, którego miało nie być. Architekt twierdzi, że będziemy jeszcze go przeklinać, ale <laughs> myślę, że nawet jak się w niego uderzę kilka razy, to te zaoszczędzone między osiemdziesiąt a sto tysięcy będzie tego warte. Czy tu jeszcze coś na górze nam wyszło z oszczędności? Chyba nie. Chyba góra już w miarę jest tak, jak planowaliśmy. Tutaj jest wyjście właśnie z naszej sypialni na taras nad gankiem. Co wam jeszcze mogę pokazać na górze? Widok z łazienki może. Chociaż on jest podobny jak z tarasu, więc nic odkrywczego nie zobaczymy. No ale to jest bardzo przyjemny widok.
Eee, możliwe, że jeszcze oszczędności wyszły jakieś w konstrukcji dachu, e, w ułożeniu e, krokwi, ale tutaj, tutaj już nie pamiętam dokładnie tego układu między projektem jednym a drugim, e, bo też nie jestem specjalistą ani od D W G plików, <laughs> ani od Pamira, którego dostajemy od, od firmy właśnie Handwerker Pulen. Więc nie będę tutaj się jakoś mocno nad tym uzewnętrzniał i wypowiadał. Na pewno zrezygnowaliśmy z przedłużenia jednej ściany. Dobra. Na pewno zrezygnowaliśmy z przedłużenia jednej ściany e, tej ceglanej z dołu. Jeszcze przejrzę wam, przejdę wam do e, naszej garderoby, w której wyjdzie wole oczko. Hmm. A, jeszcze dlaczego takie koszty konstrukcji? E, te proponowane przez e, konstruktora. Architekt zaproponował na górze e, w tym domie szkieletowym wylewkę pięć centymetrów, e, żeby wygłuszyć, e, bo my będziemy mieli rekuperację, więc żeby wygłuszyć te wszystkie systemy nawiewowe i wszystko co, wszystkie instalacje, on zaproponował właśnie styropian E P S i na to wylewkę pięć centymetrów czy siedem centymetrów wylewki samopoziomującej. Stąd te, ta konstrukcja musi być troszeczkę cięższa, troszeczkę mocniejsza niż standardowy dom szkieletowy, gdzie po prostu idzie na, na strop przeważnie płyta O S B i na to się przykleja parkiet. O, sarenki, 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 nie wiem, czy wam je pokażę, czy będzie je widać, ale kicają sobie, już uciekły. Nie, stanęły, jedzą. Tam w słoneczku. Przybliżyłem, nie wiem, czy to widać. O, taka dygresja. Co możemy spotkać u nas? Chyba nie będzie widać. Jeżeli zauważyliście, że coś się rusza, no to są tam sarenki, czasami tu żurawie też krzyczą. Ale to nie ta pora dnia. Tu wam jeszcze księżyc pokażę. No taki jest. Eee, a wracając do tematu. Eee, dlaczego, dlaczego jest cięższa konstrukcja? Eee, bo właśnie w typowym szkieleciaku eee, daje się po prostu lekką płytę O S B, no to jakiś parkiecik, e, tam gdzie w łazience trzeba kafelki, to kafelki się klei i to jest <laughs> dużo lżejsze niż pięć centymetrów wylewki. Eee, tutaj też planujemy miejscami ogrzewanie podłogowe na piętrze, jak chociażby w łazience. Mm, więc ta wylewka Jest potrzebna, niekonieczna. Tutaj architekt zaproponował, że, że wygłuszenie, że komfort mieszkania jest dużo większy, jeżeli ta wylewka jest. No i będzie. Już teraz będzie na pewno. Na dole właśnie. Tutaj mamy ścianę ceglaną z cegły pełnej. Tutaj w tym miejscu będzie właśnie stał mój piec e, akumulacyjny. To będzie piec rakietowy Batchbox. Taki jest plan, tak go zaprojektowałem i o tym też zrobię osobny film. E, pokażę Wam projekt, może właśnie przy, e, nagram przy komputerze, e, opowiadając krok po kroku po, o projekcie, a potem, a potem w trakcie realizacji będę opowiadał. Mm, Co, ta ściana idzie sobie, ma akumulować trochę nam ciepła jeszcze i miała jeszcze przechodzić tam między łazienką a pokojem gościnnym, ale została zredukowana tutaj przez firmę Handwerker Pulen. Już to w tym momencie nie ma większego wpływu. Przypuszczam, że ani na koszt konstrukcji, ani na koszt mm, mm, tej ściany ceglanej. No może na tą ścianę ceglaną e, udało nam się zaoszczędzić dzięki temu, nie wiem, ze trzy tysiące e, na robociźnie, bo, bo panowie, którzy robili nam ścianę, zamówili już więcej cegieł e, i piachu, co akurat nie jest dla nas żadnym problemem, bo cegły sobie wykorzystam właśnie do pieca i do trzonu kuchennego, a piach wykorzystam spokojnie do tynków i możliwe, że też do pieca, więc nic się nie zmarnuje. A za właśnie materiały, za dwa kominy, te systemowe, i za cegłę, za beton, za piach zapłaciliśmy trzynaście tysięcy, jeśli dobrze pamiętam, brutto. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to mogę taki, znaczy na pewno będę robić <laughs> kalkulator kosztów wszystkich, bo, bo jestem centuś i lubię mieć pod kontrolą wydatki. Zwłaszcza, że nie mamy pieniędzy w nadmiarze, więc każdy, każdy grosz będzie oglądany pięć razy, zanim będzie wydany. No i tak to wygląda w tym momencie. W tym momencie co już mamy ogarnięte? Mam już ogarnięte mm, okna. W sensie jestem już na, wybrałem już firmę, z którą będę ko, z której usług będę korzystać. To też będzie koszt rzędu trzydziestu tysięcy za okna. Co jest najdroższe? Najdroższe są okna przesuwne na dole. Tutaj i tak pewnie wybierzemy tańszą opcję, czyli okna P S T.
Czyli przes-, przesuwno-uchylne, a nie okna przesuwne, bo okna przesuwne H S na tym wymiarze, czyli na trzech metrach, między jednym a drugim jest różnica około pięciu do sześciu tysięcy na jednym oknie. Więc na dwóch oknach mamy już różnicę dwunastu tysięcy, a w tych pieniądzach to my myślę, że zamkniemy jeszcze okna dachowe, rolety na okna dachowe zewnętrzne i rolety właśnie na te największe okna od południa, bo taki mam plan, żeby w największe upały mimo wszystko też zamykać to od zewnątrz, żeby już te ograniczyć dostęp światła w porze największych upałów o godzinie tam dwunastej, czternastej, żeby, żeby jednak nic nie wchodziło słońca, nawet tego odbitego. Więc to jest zamówione i to jest właśnie rzędu, myślę, łącznie z oknami dachowymi, z roletami około czterdziestu tysięcy będzie nas kosztowało. E, także tak jak widzicie już tutaj spokojnie płyta około czterdziestu pięciu, około osiemdziesięciu tysięcy, konstrukcja, no to mamy sto dwadzieścia plus okna sto sześćdziesiąt tysięcy. E, to są rzeczy, na których nie do końca oszczędzaliśmy, w sensie robią nam to firmy, a nie będziemy robić tego sami. Są rzeczy też, które będziemy robić sami i, i chociażby piece, więc tutaj część, trochę pieniędzy będzie <laughs> zaoszczędzone. E, tak samo myślę, instalacje będę starał się wykonywać sam, żeby zaoszczędzić na robociźnie. Kolejną rzecz, którą zamówiłem, to jest przydomowa oczyszczalnia ścieków. Zdecydowaliśmy się na oczyszczalnię Biorok. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, też mogę podesłać informację o tej oczyszczalni. Jest to jedyna z tych oczyszczalni biologicznych, która jest no już wysokiej jakości, daje tą wodę prawie czystą, ale taką, którą możemy spokojnie wpuścić do, czy do rzeki, czy do, do ziemi. U nas będzie rozsączkowanie. I jest to jedyna oczyszczalnia biologiczna, która nie, do działania nie potrzebuje dodatkowej energii elektrycznej. To znaczy wszystko działa grawitacyjnie. Na końcu są złoża, które mają system napowietrzania. W związku z tym niepotrzebna jest ta pompka, która się zresztą podobno dość często psuje, napowietrzająca. Nie ma żadnych e, ruchomych mechanizmów, które muszą być napędzane, jak w przypadku innych oczyszczalni. Możliwe, że jest odrobinę droższa, ale nie, nie jest to różnica, e, która powala na kolana. To znaczy ta oczyszczalnia ścieków razem z przyłączem, wykonawstwem i tak dalej i tak dalej będzie nas kosztowała chyba około dwunastu tysięcy, ale też tutaj Ręki sobie nie dam obciąć, bo, bo cenę negocjowałem kilka dni temu i no i nie pamiętam. Zresztą tak jak wam mówiłem, nie nagrywałem długo filmów, bo raz, że robiłem projekt, a dwa, że starałem się skoordynować wszystkie tutaj prace wkoło domu. Jeszcze w międzyczasie ta nasza nieszczęsna pandemia też raz, że popóźniała nam pracę, dwa, że, że też miałem dużo pracy u siebie w firmie, żeby wszystko pospinać, no bo no, sami wiecie, jak to, jak to ostatnio było. Także to, to są te etapy na dziś. Na razie, na razie Was z takimi myślami zostawię. Jeżeli macie pytania o konkretne koszty, o, o konkretne elementy, z czego jest zrobione konkretne elementy, jakie przekroje, to na tyle, na ile będę mógł udostępniać informacje, nie łamiąc praw autorskich projektantów, to postaram się to zrobić. Tak jak widzicie, tutaj trochę klejonki jest, te przekroje na, na taras są trochę większe, ale myślę, że to jest kwestia estetyki. Tutaj dojdą jeszcze do, do tych pionowych słupów miecze, ale to też już tylko wyłącznie estetycznie, raczej nie jest to e, potrzebne konstrukcyjnie, ale chcieliśmy mieć miecze. E, taki troszeczkę styl właśnie rustykalny. Myślę, że będę mógł się też z wami niedługo podzielić, ale to też muszę zapytać architekta, czy mogę się podzielić wizualizacjami wnętrza. To pokażę wam, jak planujemy, żeby wyglądał nasz salon, nasza łazienka. I co, na razie kończę tą wrzutkę taką myśli chaotycznych. Zapraszam was do oglądania kolejnego filmu, który niedługo przygotuję. Napiszcie, o czym chcecie, żebym najpierw nagrał, czy o, czy o piecach, czy o konstrukcji, jakieś szczegóły, czy o płycie, konkretne koszty i technologia. Jestem tutaj otwarty, jestem też dla was. Chciałbym, żebyście weszli ze mną w jakąś interakcję. I co? Dobrego wieczoru i do usłyszenia. Pa, pa.